Panie, wołasz nas do Twojej winnicy. Niech Twoja łaska spoczy nas. Pobłogosław dłonie, które służą Ci Ciebie, a nasz trud niech owoc nosi w czas. Gdy rano słońce wschodzi nad ziemią, gospodarz woła po imieniu. Idźcie i pracujcie w mojej winnicy, bo żniwo wielkie, ludzi niewielu. A nie wołasz nas do Twojej winnicy. Niech Twoja łaska spoczy nas. Południe znowu wychodzi na drogę, a tam wciąż stoją ci, co czekają. Idźcie i pracujcie, czas jest dany, winne grona dojrzałe padają. Panie, wołasz nas do Twojej winnicy. Niech Twoja łaska Spoczy nas.
Dzień się chyli ku zachodowi, znów idą ci, co byli ostatni.
Lecz Pan nagrodzi w swej dobroci, nie według czasu, lecz według łaski. Panie, wołasz nas do Twojej winnicy. Niech Twoja łaska spoczy nas.
Niech się mżą ci, co przyszli wcześniej, bo wiedzą, Pan jest sprawiedliwy.
On patrzy w serce, nie w ludzką miarę. On daje hojnie ponad siły.
Przyjmij nas, Panie, w Twej winnicy, niech każdy pracą Ciebie wysławia. A kiedy zwołasz na koniec czasu, niech Twoja chwała wszystkich jednoczy.
Panie, wołasz nas do Twojej winnicy. Niech Twoja łaska spoczy nas. Prowadź nas w świetle Twojej miłosierdzi, a udziel nam miejsce przy Twoim sercu.